Jeżeli chodzi o... Jesteśmy przy... Nie, już chyba spaliłem.
Cześć panowie. Spotkaliśmy się przed świętami, żeby porozmawiać trochę na temat Świdniczanki. Mamy kilka pytań od kibiców i działaczy Świdniczanki, więc zaczynamy.
Witam wszystkich.
Witamy wszystkich.
Jakie oczekiwania i założenia miał pan przed rundą odnośnie zdobyczy punktowej? To będzie pytanie do Łukasza.
Jeżeli chodzi o samą zdobycz, no to celowaliśmy w komplet punktów, nie będziemy tego ukrywać. Celu nie udało się osiągnąć. Patrząc z perspektywy rundy, powinniśmy mieć taką zdobycz punktową. Aczkolwiek to jest tylko sport i piłka. Przegraliśmy spotkania ze Stalą Poniatowa i z Lewartem. Wiedząc już po fakcie, co źle zrobiliśmy, wyciągamy wnioski i trzeba powiedzieć, że ta runda była, jeżeli chodzi o zdobycz punktową, ale również rozwój drużyny, no, dobrą rundą. Przede wszystkim poprzez zmiany, które zaszły w klubie. Na pewno transfery, które wykonaliśmy w lecie. Trzeba uznać, że w większości są udane i ta grupa zafunkcjonowała. Przede wszystkim mogę już z tego miejsca powiedzieć, że stworzyliśmy drużynę, która ma konkretny cel i dąży do realizacji tego celu.
Teraz będzie pytanie do was dwóch. Kto w ocenie sztabu trenerskiego będzie najgroźniejszym konkurentem do wygrania ligi w bieżącym sezonie?
Trenerze.
Jeśli chodzi o to pytanie, myślę, że każdy z tych zespołów, które będą się mierzyły w fazie mistrzowskiej po reorganizacji obu dwóch grup, będą dosyć groźne. Jeśli miałbym wskazać jednego lub dwóch przeciwników, myślę, że będzie to zespół Tomasovii i zespół Startu Krasnystaw. Obstawiałbym na te dwa zespoły.
Z mojej perspektywy podobnie. No, dla nas każdy mecz jest ciężki w tej lidze. Przeciwnicy, jak już wszyscy zauważyliśmy, no, grają z zdwojoną mobilizacją na mecze ze Świdniczanką. We wszystkich spotkaniach Jesteśmy odbierani jako faworyci. Tabela nie kłamie w tej chwili, jeżeli chodzi o drugą grupę, więc tak jak trener wspomniał, no te czołowe drużyny z tamtej drugiej grupy będą myślę, że do końca w grze, aczkolwiek od samego początku to mówię i tego się trzymam, jeżeli chodzi o naszą drużynę, no skupiamy się tylko i wyłącznie na sobie i jeżeli my będziemy funkcjonować tak, jak sobie zakładamy i jak możemy, to nieważne, z którym przeciwnikiem będziemy rywalizować, w każdym będziemy chcieli zagrać o 3 punkty.
Co w najbliższym czasie jest do poprawy Świdniczance? Chodzi o klub i drużynę.
A ty będziesz te pytania gdzieś tam wyświetlał, nie?
Też będziemy rzucać na takie dymki jakby też, nie?
No. No. Jeżeli chodzi o poprawę w funkcjonowaniu i działalności klubu, no to w każdym elemencie możemy być lepsi i do tego dążymy. No przede wszystkim no tutaj po roku pracy mogę powiedzieć, że no klub idzie w bardzo dobrym kierunku, jeżeli chodzi o samą funkcjonalność. Drużyna również robi progres, gramy zdecydowanie inaczej jeszcze niż w poprzednim sezonie, w tym, w którym prowadziliśmy zespół. Przede wszystkim jesteśmy już w domu, mamy swój stadion, swoją szatnię, no już się utożsamiamy tutaj z tymi obiektami, więc patrząc jeszcze, ile jest do zrobienia, no każdy z nas wie, że ten stadion może być ładniejszy, że boisko może być lepsze, że mogą być lepsze warunki do treningu. Tak samo w grze w zespołu na pewno jest dużo do poprawy, indywidualnie dużo do zrobienia, więc no tutaj nie ma takiej jednej rzeczy, na którą możemy wskazać, więc pracy jest dużo, ale po tym okresie świątecznym szybko wracamy, żeby popracować i żeby ten efekt był wymierny.
Dobra. Coś dodajesz, Piotrek?
Jeśli chodzi o te pytanie, na pewno myślę, że tutaj jeśli chodzi o naszą pracę i proces treningowy, tutaj bardzo, bardzo dużo analiz zrobiliśmy, jeśli chodzi o tą rundę i to będzie takie pole, które pokazuje, że na pewno możemy jeszcze wiele, wiele dobrego zrobić i rozwinąć ten zespół poprzez po prostu rozwój sztabu szkoleniowego i naszej pracy. Także ja bym tutaj na pewno zaznaczył, że ten proces treningowy może być i będzie na pewno na jeszcze wyższym poziomie niż do tej pory.
Dobra. Teraz mamy takie pytanie popularne, bo już nie jedna osoba zadała je, ale mniej więcej chodzi o to, czy widzielibyście jeszcze raz w klubie któregoś z zawodników, który w ostatnim czasie podziękowano za grę Czy rozważa się możliwość ponownego zaangażowania w naszym klubie kogoś takiego?
Jeżeli chodzi o tą sytuację, no to nie dziwię się, że jest to popularne, bo wykonaliśmy my niepopularne ruchy i podjęliśmy takie decyzje. Nie da się ukryć, że w samym klubie czuć było, że nie wszyscy się godzą na te decyzje, bo zapewne były przyjaźnie i wszyscy się tutaj związali. No nasze ruchy były oparte o analizę i o to, co chcieliśmy robić i podziękowaliśmy tym zawodnikom za grę w naszym zespole świadomie, bo mamy przedstawione cele przede wszystkim przez zarząd. Jest wyznaczony kierunek, w którym mamy iść, chcemy grać intensywnie, no stąd zmiany w kadrze. Patrząc na tych zawodników, no na dzisiaj nie bierzemy pod uwagę, żeby ktokolwiek do nas wracał. Jeżeli będziemy robili ruchy do klubu, to będą to inni zawodnicy, nie ci, którzy wcześniej występowali w Świdniczance, to na dzisiaj mogę powiedzieć.
Czy nie szkoda Ci dzisiaj podjętej decyzji o odejściu z Granitu tamtych ludzi, atmosfery i kibiców?
Jeżeli chodzi o moje odejście z Granitu, no ja darzę ten klub bardzo dużym sentymentem, nie tylko dlatego, że dał mi szansę w tej rozpocząć pracę trenerską, tylko naprawdę ci ludzie oddają się temu klubowi, jest dużo pasji, to na pewno ja będę wspominał zawsze z dużą sympatią ten okres w swoim życiu, ale no, nie mogę powiedzieć, że żałuję, bo no, w pewnym momencie no, już doszedłem do sufitu, jeżeli chodzi o pracę w Granicie i już, no już troszeczkę nasze wizje się gryzły w tym wszystkim. Ja potrzebowałem rozwoju nowego bodźca, więc no, nie powiem, że żałuję, bo to, co mam w tej chwili w Świdniczance i możliwości i tą pasję, którą chcę rozwijać i te cele stawiane, no gdzieś mnie intrygują do tego, żeby się rozwijać i jestem zadowolony. Także jeżeli chodzi o Granit, to na pewno duża sympatia i bardzo dobrze wspominam ten czas, ale w kierunku rozwoju i pracy trenerskiej no na pewno nie żałuję tej decyzji.
Dobra. Teraz mam pytanie do Piotrka. Tutaj spytamy się o karierę piłkarską. Czy czujesz się spełniony, jeśli chodzi o karierę piłkarską? Do samego końca byłeś przecież bardzo skuteczny na boisku.
<laughs> Kariera piłkarska. Jeśli miałbym ocenić przede wszystkim, to nazwałbym przygodą piłkarską, bo tak naprawdę siedząc tutaj z Łukaszem, no to jeśli chodzi o karierze, bardziej on mógłby się wypowiadać na ten temat, bo jego kariera obiła się nawet o państwa europejskie, nie tylko grę w piłkę nożną tutaj w granicach naszego kraju, skuteczny. No, ta moja przygoda z piłką była dosyć różna, bo te pozycje tak naprawdę udało mi się chyba grywać na wszystkich oprócz bramki. Jeśli chodzi o końcówkę, to tak, jak najbardziej to był okres, gdzie tych bramek padało dosyć sporo. Po takiej głębszej analizie, biorąc pod uwagę po to przede wszystkim, w jaki sposób byłem szkolony, jak podchodziłem do zawodu i do swoich obowiązków jako piłkarza, myślę, że to był chyba mój sufit, jeśli chodzi o grę na poziomie trzecioligowym, bo spędziłem na tym poziomie 6 sezonów i bardziej bym rozpatrywał przez to, że gdzieś się sprawdziłem, przeżyłem fajną przygodę, ale teraz mogę śmiało powiedzieć, że przygoda z piłką nożną jako zawodnika było to bardziej przygotowanie do zawodu trenera i liczę i bardzo wierzę w to, że tutaj dopiero będzie mój czas i tutaj się będę mógł spełnić w 100%.
Czy pozyskani latem zawodnicy przewyższają wasze oczekiwania, czy niektórzy jeszcze muszą trochę popracować pozytywnie?
Jeżeli chodzi o te transfery, które wykonaliśmy do klubu, no tutaj przede wszystkim kadra została ograniczona, jeżeli chodzi o ilość. No, przy naszej pracy i współpracy tutaj z całym sztabem, czy praca wykonywana przez Tomka Lenarta, no pokazuje, że ta kadra 20-osobowa nam w zupełności wystarcza, bo nie mamy na szczęście tych kontuzji. Tak już odnosząc się do tych transferów, no można, no większość kibiców ocenia postawę w tych meczach, które widzą, tak? I każdy ma wyrobione swoje zdanie. No myśmy troszeczkę podeszli do tego szerzej, bo naszym zadaniem było stworzenie grupy ludzi, która stworzy drużynę. I tym się kierowaliśmy, nie tylko patrząc na umiejętności czysto piłkarskie, tylko na cechy wolicjonalne, na mentalność i jak ci zawodnicy zafunkcjonują w tej danej grupie. I tutaj, tak jak już mówiłem wcześniej, jesteśmy zadowoleni, aczkolwiek patrząc przez potencjał indywidualny, jesteśmy bardzo zadowoleni przede wszystkim z progresu młodych zawodników, którzy się rozwijają przy tych bardziej doświadczonych, ale a ci zawodnicy, którzy mają status tutaj seniora, no na pewno spełniają nasze oczekiwania, ale doskonale wiemy, że każdego z nich stać na lepszą grę w wyższej lidze i w naszym modelu gry, więc nie jest to tak, że na dzisiaj powiemy, że jesteśmy bardzo zadowoleni, bo wiemy, że każdego z nich stać na jeszcze lepszą grę i bycie w jeszcze lepszej formie.
Dobra. Wracając do właśnie tej kadry 20-osobowej, odeszło dwóch zawodników. Czy możecie zdradzić, kto ewentualnie jest na celowniku Świdniczanki w tym oknie transferowym?
No nie możemy powiedzieć nazwisk, bo ich na dzisiaj nie znamy. Nie mamy podpisanych umów, tak żeby tutaj za pośrednictwem klubowych mediów ogłosić te transfery. Na pewno tutaj się zainteresujesz tematem i to ogłoszenie będzie huczne i wszyscy się dowiedzą pewnie znowu w fajnej formie, jeżeli chodzi o nowych zawodników. No są dwa miejsca w kadrze, no i nie ma co ukrywać, że jesteśmy zainteresowani kilkoma zawodnikami. Kilku zawodników, których byśmy widzieli w klubie, mają na dzisiaj kontrakty w innych zespołach, jest wstępne porozumienie. No dążymy do tego, żeby kadra była mocniejsza jakościowo, więc no, zawodnicy, którzy w tym okienku do nas dołączą, na pewno nie będą to zawodnicy, których będziemy traktować jako uzupełnienia, ale no jako realne wzmocnienia tego zespołu.
Dobra, teraz pytanie do Was dwóch. Czy będąc zawodnikiem Avii myśleliście, że będziecie reprezentować barwy Świdniczanki? Jaki wtedy był wasz stan wiedzy na temat tego klubu?
Znaczy, moja historia, jeśli chodzi o przygodę i grę w Avii Świdnik, to był rok czasu. To było 6-7 lat temu, wtedy pamiętam, znałem ten zespół Świdniczanka Świdnik, ale jeśli mnie pamięć nie myli, to były rozgrywki w A bądź B klasie, także wtedy miałem 25-26 lat, więc skłamałbym mówiąc, że w tamtym okresie moim marzeniem byłoby granie w Świdniczance Świdnik. Wiadomo, historia pokazała inaczej, tam po kilku latach różnych zawirowań znalazłem się w Świdniczance jako zawodnik na początku, bo dwa pełne sezony rozegrałem. Potem po rocznej przerwie znów pojawiłem się w klubie, ale już w całkowicie nowej roli. Także coś niecoś wiedziałem, ale na pewno to nie była tak duża wiedza i nie było to tak ciekawe miejsce jak w tej chwili, jeśli chodzi o rozwój osobisty.
Super.
No jeżeli chodzi o mnie, no wiedziałem, że jest drugi klub w mieście. Nawet miałem okazję oglądać kilka meczy na poziomie Ligi Okręgowej. Pamiętam w niedzielę po obiadku byłem na kilku spotkaniach, oglądałem. No pamiętam tą ścieżkę przez pół boiska. No patrząc z perspektywy zawodnika Avii, no nigdy sobie nie wyobrażałem, że Świdniczanka może być realną konkurencją w mieście Świdniku, jeżeli chodzi o piłkę nożną. Jest to na tamten moment było to niemożliwe, bo była to różnica poziomów sportowych, ale również organizacyjnie nie można było porównywać tych klubów. Na dzisiaj sytuacja się zmieniła. No patrząc z perspektywy mojej, jeżeli chodzi o tyle lat reprezentowania Avii, no to pojawienie się Świdniczanki jest to dobra sprawa, jeżeli chodzi o dwa kluby, bo w takim mieście nie ma tu, nie widzę tu animozji ani złej krwi, jeżeli chodzi o jakieś funkcjonowanie czy rywalizację, ale no zawsze zdrowa konkurencja pomaga każdej ze stron, więc no tutaj patrząc z perspektywy kibica Avii i Świdnik, no pojawienie się Świdniczanki daje już wymierne korzyści, bo klub i jako Avia i klub jako zespół się rozwija. No to są fakty, więc no myślę, że oby jak najdłużej były takie relacje. Jeżeli chodzi o te dwa kluby w mieście, było to nie do pomyślenia, na dzisiaj jest to fakt. No ja spędzając tyle lat w Avii, no na pewno bardzo, bardzo, bardzo duży sentyment do tego klubu, no ale na dzisiaj jestem trenerem Świdniczanki i tak jak mówię, ta zdrowa rywalizacja niech niesie oba te kluby i niech się rozwijają i żeby te poziomy sportowe się podnosiły, zarówno o nasze zespoły, czyli o seniorów, ale też akademię, bo kluby to przede wszystkim młodzież i fajnie, że ta młodzież ma gdzie trenować i są dwa kluby i jak widać dwa funkcjonują nieźle, jeżeli chodzi o akademię, także oby tak dalej.
To teraz pytanie jeszcze też do Ciebie. Czy kariera piłkarska trenera rozpoczęła się od Gruby na bramkę?
Nie zaczęła się. Byłem bardzo wartościowym lewym obrońcą i super mi wychodziła gra na wślizgu, jeżeli chodzi o takie walory piłkarskie, ale no, moja przygoda z piłką rozpoczęła się w Zamościu od tych gier osiedlowych i tam byłem zawodnikiem wśród swoich rówieśnikach, który grał w polu. No, później dopiero gdzieś, jak już grałem ze starszymi chłopakami, no to wtedy jako najmłodszy stałem na tej bramce i spod tego bloku wyszło tak, że w klubie na jednym z turniejów no nie szło nam za bardzo, traciliśmy głupie bramki. Ja się wzbraniałem, ale pamiętam, że no jednak stanąłem i tak zostało, także nie było to tak, że gruby na bramkę, ale gdzieś te moje <laughs> wahania wagi zostały, więc ta ksywa jak najbardziej adekwatna, ale nie było to tak, że moja przygoda od razu zaczęła się na bramce.
No jeszcze mamy takie drugie pytanie, teraz tu wrzucimy zdjęcie obok i tu chodzi o taki twój nawyk na meczach, jak kucasz po prostu i co trener myśli wyznaczyć kogoś, taki krzesełko i stołek, żeby tam reagował w odpowiednim momencie.
No nie, jakoś mi się tak to wszystko, nawet pamiętam, kiedy pierwszy raz i gdzie taką pozycję przyjąłem. Było to w Świdniku Dużym, jeszcze w klasie okręgowej, czy w lidze okręgowej, w meczu Granit Świdniczanka, który wygraliśmy 2-1 i przybliżyła nas do, to zwycięstwo przybliżyło nas do awansu do czwartej ligi. Wtedy pierwszy raz odnalazłem tą pozycję, skubałem sobie trawkę i jakoś tak mi to zostało, także tutaj nie rozważam, żeby ktoś mi pomagał i nie oczekuję wsparcia, także to jest taki mały przerywnik, być może mi się lepiej myśli, być może jest to pozycja bezpieczna, <laughs> ciężko powiedzieć, ale widzę sam po sobie, że tak, że wielokrotnie w meczu kucam i tak pewnie będzie, bez niczyjej pomocy.
No, to wybrnąłeś, powiem ci, <laughs> z tego pytania. I jeszcze teraz właśnie mam takie dłuższe pytanie, ale ciekawe. Ja bym jeszcze je rozszerzył, bo tutaj chodzi o współpracę z tak jakby z klubami z niższych lig, ale ja bym jeszcze dodał o współpracę właśnie w tą drugą stronę, o wyższe ligi. A chodzi o to, że wiele klubów występujących w ligach centralnych nawiązuje partnerską współpracę z innymi klubami z niższych lig, aby właśnie ogrywać tych młodych zawodników, którzy się nie łapią akurat w składzie. No i tutaj czy my możemy nawiązać z kimś i wypożyczać na przykład zawodników na ogranie do nas?
Na dzisiaj, jeżeli chodzi o taką współpracę, czy z klubem, czy z wyższej, czy z niższej ligi, uważam, że nie jesteśmy przygotowani, bo nie mamy tego zaplecza bezpośrednio, które Akademia poprzez swoją pracę sukcesywnie by nam dostarczała. No na ten etap trzeba poczekać. Patrząc z perspektywy dzisiejszej, czyli klubu czwartoligowego, no niekoniecznie jesteśmy pierwszym wyborem dla młodych zawodników. No mamy dosyć duży research, jeżeli chodzi o młodych zawodników. Docelowo chcielibyśmy ich jak najwięcej. Jeżeli chodzi o rozwój klubu, jest to kierunek, który rozważamy, żeby nawiązać taką współpracę. No aczkolwiek, tak jak wspomniałem, no, jesteśmy na takim poziomie rozgrywkowym, jesteśmy klubem, który dopiero zdobywa zaufanie, więc docelowo patrząc na rozwój, to tak, jak najbardziej, jeżeli chodzi o O możliwość współpracy z klubem z niższej ligi. Jeżeli chodzi o współpracę z klubem z wyższej ligi, to nie do końca, bo wiązałoby się to pewnie z umowami, które musielibyśmy wywiązywać, jeżeli chodzi o minuty i grę. No raczej chcemy być tacy niezależni w tym wszystkim i dawać szansę chłopakom na rozwój w naszej drużynie, ale poprzez nasz scouting i rozeznanie rynku bardziej niż konkretną współpracę z jakimkolwiek z klubów.
Czy Ptaszyński wróci do składu?
<laughs> No, pewnie wróci kiedyś. No, na razie dobrze pracuje i no, na przykładzie tutaj Dominika to mogę powiedzieć, wiele mówię o drużynie i wiele mówię o takich wartościach tutaj. To fajna rywalizacja między Michałem Koźlikiem a właśnie Dominikiem Ptaszyńskim na pozycji półlewego obrońcy i miło się obserwuje, jak obaj się szanują w tej rywalizacji. No, Dominik zagrał większą część tej pierwszej rundy, spisywał się dobrze, no ale tutaj postawa Michała w tej rywalizacji 1 do 1 w tej końcówce wszedł, pomógł nam, zespołowi, także no Dominik ma dużą szansę na powrót do gry, więc i będzie miał bardzo dużo okazji, żeby się wykazać, także okres przygotowawczy dla wszystkich fanów Dominika. <laughs> Kibicujcie mu, on na pewno da z siebie wszystko.
Pytanie, jaki według Ciebie najlepszy mecz był Świdniczanki w tej rundzie?
Najlepszy mecz Świdniczanki w tej rundzie. Nie wymienię jednego meczu, bo uważam, że zagraliśmy dwa takie bardzo dobre mecze. Myślę, że Łukasz powie to samo, czyli mecz z Motorem 2 Lublin z rezerwami u siebie i drugi mecz z Górnikiem 2 Łęczna. Uważam, że pod kątem czysto piłkarskim, wolicjonalnym, założeń i ich realizacji to były dwa zdecydowanie najlepsze mecze. Co nie zmienia faktu, że też z tymi dwoma najlepszymi meczami wiążą się dwa mecze, w których straciliśmy 3 punkty, tak? Bo bezpośrednio po tych spotkaniach i po jednym, i po drugim traciliśmy te 3 punkty, także takie słodko-gorzkie te mecze, jakbym miał tak szczerze powiedzieć, jeśli chodzi o te spotkania, ale jeśli chodzi na pewno o taką wartość dodaną tych spotkań i tego, że byliśmy bardzo zadowoleni, to na pewno te dwa spotkania.
Jakie cele ma Świdnia na rundę wiosenną?
Takie same jak przed tą rundą. Zostało nam 13 spotkań ligowych, plus na pewno jedno w pucharze, być może więcej. Tego grania nie będzie bardzo dużo. Jest okres przygotowawczy długi, jeżeli chodzi o nas. Cel jest jeden, nie ma co ukrywać, wygrywać kolejne mecze I promocja do wyższej ligi. No, łatwiej by nam było dzisiaj powiedzieć i asekurować się, że nie, no będziemy w walce o awans. No my chcemy awansować. No, ja wiem, że fajnie jest być w takiej pozycji, w której gdzieś tam się tego underdoga, gdzie się goni i się ucieka od odpowiedzialności. No, my zdecydowanie postawiliśmy sobie cel, otrzymaliśmy taki cel, robimy wszystko codzienną pracą, nawet w tym okresie, żeby zespół się rozwijał. Chcemy realizować cele krótkoterminowe, czyli te małe kroki, ale mandat to, ale chcemy i marzymy o tym, żeby w czerwcu była to promocja i w nagrodę gra w wyższej lidze.
Jakie marzenia macie jako trenerzy?
To jak trener przed chwilą wspomniał, te cele na pewno są i marzenia i krótkoterminowe, i długoterminowe. Jeśli chodzi o te krótkoterminowe, to jeśli chodzi o mnie, to na pewno, tak jak już trener tutaj wspomniał, czerwiec i wszyscy razem aśmy cieszyli się z awansu do trzeciej ligi. Na pewno takim osobistym celem jako trener jest za chwilę rozpoczęcie kursu UEFA A i skończenie go z pozytywnym wynikiem, bo to gdzieś kolejny tak jakby szczebel w mojej przygodzie. No a dodatkowo, tak jak pewnie wszyscy wiedzą, bardzo ważną częścią mojego życia oprócz pracy w Świdniczance jest Akademia Piłkarska Bronowice. Można powiedzieć, że takie małe moje trzecie dziecko i tutaj nie ukrywam, że też chciałbym, żeby to wszystko szło w tak dobrym kierunku jak na tą chwilę, żeby ta moja akademia, praca tutaj i mój rozwój osobisty szedł cały czas do przodu, także takie trzy cele krótkoterminowe. Jeśli chodzi o długoterminowe, to chyba śmiechem, żartem, ale żeby jeśli chodzi o piłkę seniorską, Świdniczanka Świdnik była moim ostatnim klubem. Także jeśli chodzi o moje cele i marzenia, to by było na tyle.
No ja się odniosę, już powiedziałem o swoich celach na pracę w Świdniczance, więc tutaj mogę tylko dodać, że no ja bym chciał czerpać tyle frajdy, ile dotychczas z tej pracy i trwanie w tej pasji, bo no całe życie jestem związany z piłką i ta praca daje mi dużo satysfakcji. Mam nadzieję, że jeszcze przez dłuższy czas będę trwał z takim podejściem, z tą pasją i będę czerpał tyle, ile do tej pory, bo jak to będę miał zapewnione i będę miał dużo satysfakcji z tej pracy, momentami bardzo ciężkiej, patrząc ze swojej perspektywy, bo tego jest dużo, no to już jestem bardzo spokojny o to, co będzie dalej, więc będzie to dla mnie spełnienie tego, czego oczekuję od bycia trenerem i bycia w sporcie, w piłce nożnej.
To dzięki za rozmowę.
Szac!
Szybko nam się udało.